Cześć, witam Was w kolejnym materiale z Dead Island dwa. Znajdujemy się w hotelu Sterling. Na ścianie nie mamy żadnego zadania dotyczącego zagubionej osoby. Pewnie pojawi nam się, jak pchniemy fabułę do przodu albo wykonamy jakieś inne zadania. Ale w poprzednim materiale zebraliśmy zadanie od Jimmy'ego i wykonajmy sobie je. A później udamy się do jeszcze jakiegoś innego zadania pobocznego, bo z tego co widziałem na mapie jest ich kilka. Lecimy, szukamy tej odznaki, tak? Łap złodziei, biegnij do alejki obok Binkapa. Dobra, na razie im damy spokój, lecimy z zadaniem w tamtym kierunku. Będzie pewnie za mną zombiak biegł, damy mu spokój. A, Bean Cafe jest w tamtym kierunku, okej. Same zombiaki giną. Tutaj nas prowadzi kursor.
A capacity crowd, this is not. Let's see where my socks lead me.
Kurde, będzie za mną biegał. Już spokój. E, czy złodzieje tu byli? Poszukaj wskazówek. Rozglądnimy się po śmieciach. Co my tu mamy? O, tu coś jest.
This looks personal.
Chyba nie o to chodziło. Na, na mapie wygląda, że na tym obszarze musimy coś znaleźć. Krzykacz. Ale patrzcie, on ma imię. Ten krzykacz ma imię, więc coś będzie miała. Ale odrzut. Wypadł, dziadu, ode mnie. Sasza. <laughs> Okej. Tu, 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 tu i tu. I jeszcze te dwa gamonie. Dobrze. Masz, poczęstuj się tymi gwiazdkami. Shuriken.
Someone wanted to lure Jimmy Montana to the mega park.
Tu mega parku, okej. Ciekawe, gdzie to jest na mapie, zaraz zobaczymy. Czy to znajduje się na tej mapie, czy na innej? Już sprawdzamy. A jednak tutaj jest, proszę państwa. Jestem ciekawy tego zadania.
Dobra, przejdziemy sobie tędy. Uwaga, bo tu może wyskoczyć nam... Yy... Kurde, rzeźnik. Mam nadzieję, że go nie spotkamy, a jak co, to już sobie z nim szybko poradzimy. Amunicja by mi się przydała. Kurde, amunicja, amunicja by mi się przydała naprawdę. Jeszcze sobie poszukam tutaj, czy czegoś nie ma. Ale rozpierdziucha. Amunicja do strzelby, no nie, ja chciałbym do pistoletu. Dobra, idźmy dalej, no trudno. Może gdzieś po drodze znajdziemy. Wybuchacz? Kurde, niepotrzebnie go zaczepiam. Za chwilę wbiję kolejny poziom. I to mi się bardzo, bardzo nie podoba, ponieważ już dawno powinien wlecieć patch do tej gry, który nam daje większy poziom, e, maksymalny poziom umiejętności, zwiększyć po prostu. Co to jest trzydzieści, trzydzieści poziomów, trzydziesty poziom? To jest pikuś. Tam mamy tego. Aha, bo nie reaguje na płonące te. Brawo ja, brawo ja. No chodź tutaj. Wszystko poszło. Kurde, płomienie.
Hello, Mega Park, where Jimmy is supposed to walk to his doom.
Złodzieje zostawili ślady na ziemi. Idź do piekła. Czy ja coś słyszę za mną? Tak jest. Zostawili ślady na ziemi. Jakie? Plakaty, tak? Co oni byli jakimiś fanami, czy co? Okej, tutaj mamy ślady opon. Wjechały do tego podziemnego parkingu. Tu my byli już, więc idziemy w tym kierunku. Co nas tutaj czeka? Okej. Widzimy to wybuchające, więc strzelmy do tego, bo będzie zadawało nam to obrażenia. Zobaczymy, wybuchnie. Spatuwa! Nie mam czasu na takich człapaczy. Dobra, wybuchły wszystkie chyba, nie? Furia napełniona. Muszę być ostrożny. Nie wiem, czy ja idę w dobrym kierunku. Odporna?
Kurde, ja nawet nie wiem, czy ja jestem w dobrym miejscu. To jest... Uwaga! Zombiaki tutaj nie wejdą, nie? Nie wejdą. Ale tu się czołga jakiś. Szwendacz. Dobra, niech się wypalą sami. Tam jest ten. Oślizlak, który zieje ogniem. Dlatego tak się zrobiło gorąco. Aha, to jest ta topiąca się. A kwas. Dawaj tego oślizlaka. Pyk, pyk, dostał. Ten jeszcze podskakuje. Okej, chyba czysto. Tam idzie kolejny. Tam jest kolejny. I tam jest kolejny. Kurde, i kolejny oślizlak. Chyba już oberwał. Dobra, trzeba pozbierać, co to powypadało z niego. Pięknie. Kurde, tu są drzwi. Czy ja tu byłem? Nie pamiętam. Co jest w tych skrzyniach? Już nawet nie pamiętam, czy ja tu byłem. Ale czekajcie, do góry. Aha, zrobiłem kółko, okej. Pod ziemiami, spoko. Kurde, a jak oni są tutaj na górze?
Okej, to chyba zabiłem mutanta. Chyba zabiłem mutanta niechcący. O tak jest. Poznaję tą twarz. I trofeum wpadło. Całkiem niechcący. Kurde, dobra. O jest, dobra.
They must have used the whole toner cartridge.
Tutaj. Idziemy na górę. Patrzcie. Na dachu. Czyli tutaj idziemy po śladach. Tu, tu, tu. To jest ta furgonetka. Idziemy na dach. Krew.
Hmm. Fresh blood. Probably not part of the plan. Jimmy, it's all going well, but I wanted to ask. What the actual fuck, you lying sack of shit? You were in on it!
No, it wasn't. It was. It was just talk. We didn't like how Reuben was running things. I...
No time, not interested. Nearest Burger sixty-six around here. Where?
Up the back stairs in the plaza area. It was part of the plan.
I'm getting the alarm passed to save everyone's fucking skin, including yours. We will talk later, Jimmy.
Okej, posprzątaj bałagan Jimmy'ego w burgerze sześćdziesiąt sześć. Chyba wiem, gdzie jest ten burger sześćdziesiąt sześć. Chyba wiem. Dobra, pójdziemy sobie tędy. To jest tam, gdzie my spotkali tego córkę doktorka. Człapać. Ten burger, jak dobrze pamiętam, był gdzieś... Okej, no, o, mamy burger sześćdziesiąt sześć, a tutaj była ta.
Ah, piles of collected bodies. Seen this before, haven't I, Mister Choppy?
Kurde, nie pamiętam jej imienia. Wszyscy nie żyją. Karta musi gdzieś tu być. Okej. Szukamy. Bardzo dużo materiałów wybuchowych. Muszę być ostrożny. Mamy na stole coś. Czy to było to? Nie.
More meat will lure you in. <laughs>
Czekajcie.
You've had your chances. I'll handle this now. Get inside. All of you. Hey, hey!
Żadnej wskazówki.
I'll bring 'em back.
Hi. Sounds marginally better than dying here.
Spróbujmy tutaj wejść.
And your law don't mean shit.
You all need to give up right now!
What's your big plan?
Nie. Mamy rzeźnik? Nie, to szwendacz. Czyli tutaj mam gdzieś szukać, skoro gra mi już kazała wrócić, okej. Tylko where? Where can I find this? No nie no, Jacob mi się nie wespnie na, na to do góry. Czy ja rozbiję szybę? Kurde, to i tak mi nic nie dało. Dobra, jeszcze chyba, że tu spróbuję.
More meat will lure you in. <laughs>
Uwaga! No właśnie!
Mister Chop, we meet at last.
Zostaw mnie, dziadu! Kurde, chciałem zmienić sobie broń. Leczy się! Dziad się leczy!
<laughs> The pass.
Giń, poczwaro!
I should... Hey, Jimmy. I'm on my way back with the pass.
Kurde, jaki fart! Uff.
Yeah?
What?
I've got the fucking pass!
I hope you found the pass.
Już myślałem, że zginąłem. Biegnij do centrum. Ewa potrzebuje... Yy, potrzebuje kartę, aby wyłączyć alarm. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Nie wiem, skąd ten rzeźnik się tam pojawił. Ale pasowałoby zebrać jakąś amunicję. Nie ma tu rzeźników? Nie ma. Ale się grubo porobiło.
Fuck, that is loud.
No właśnie. Macie, poczęstujcie się. Wypad, wypad. Gdzie mnie teraz prowadzić? Co jest?
People, people, you are supposed to exit the building.
Aha.
Oh, dumb fucks.
Pozbądź się wariantów szczytowych. Okej. Oto wieża Furia.
Hey, over here! Give me the pass!
Ej, kobieto, ja tu walczę najpierw, a ty mi przeszkadzasz. Co mnie tutaj jeszcze czeka? Zaraz zobaczymy. Ostrożnie z życiem. Gdzie jest ta osoba, która coś potrzebuje tej karty?
Here, do your thing.
I'll turn off the alarm.
Ewa.
You deal with those guys.
Idź dalej i oczyść drugą kondygnację z wariantów szczytowych. Się robi. Amunicja. E, nie dostałem, niedobrze. Kurde, pasowałoby teraz energy drinka czasnąć. Jacob troszeczkę źle się czuje. Ty skąd się tu, dziadu, wziąłeś? Ej, słyszę coś, słyszę. Chyba u góry coś jest, okej. Zaraz tam zerknę. Poczekajcie, szukam czegoś do picia. Kurde, zombiaczki mi spadają jak, jak deszcz. Batonik, okej, przyda się. Też nam podładuje troszeczkę furii. Plus zabijanie tych. Szukam, szukam energy drinka. Dawaj mi coś do picia. Piu, piu. No nic, lecimy na drugą kondygnację. Którędy, tędy, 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 tutaj, tak? O proszę, tu się coś otworzyło. Brakuje nam... Otwiera się po drugiej stronie. Może tam kiedyś zaglądniemy? Dobra, lecimy. Co to? Kto to? A i trafił mnie. Co mnie tutaj trafiło? Uwaga! Coś, co pluje ogniem, pewnie oślizglak. Muszę sobie z nimi poradzić. Ale powinniśmy dać radę. A bo ten palący wypadł! Pięknie oberwali. Kurde, niedobrze, nowy poziom. Dame! Tobie już podziękujemy, wariacie. Tobie też. On zaraz wybuchnie, uwaga. Ale się zrobiła rozpierducha.
Wszyscy mnie atakują, wszyscy mnie atakują. Kurde, one spadają z dachu na mnie. Tu biegnie kolejny. Tam idzie jakiś. Kurde, co to było? Skąd? Coś to do mnie ewidentnie strzela, tylko gdzie to jest? Na dole spadło u góry? Czy na środku? Już sam nie widzę tego. Spokojnie. Tutaj jest ten wariat. Palcie się, palcie się, gamonie. Jacob, odskocz, odskocz! Spokojnie, nie chciałbym głupio zginąć, nie chciałbym głupio zginąć.
Scratch one giant bogey and talk to my goose.
Okej. Czy tamten zginął już, oślizglak płonący? Być może. Dobra, zostały mi te dwa gamonie do pokonania chyba. Tak? Ten wariat zginął. Szukam, tu jeszcze jeden. Mam nadzieję, że to wszyscy będą. Aha, dobra, chyba tak. Poszukaj Jimmy'ego. Idziemy na górę. Safe jest po drugiej stronie. Nie, pozamykane, patrzcie, pozmieniało się troszeczkę. Tutaj tylko but. Co ten Jimmy chciał nas wprowadzić jakąś zasadzkę? Musimy sobie z nim porozmawiać. Będzie miał nam sporo do wyjaśnienia.
Could use a few more like you around here.
So, Jimmy, where did scheming get us?
I should have gone with him instead of trying to help these mooks.
And you'd be dead. All you had to do was speak up and we could have headed this off. It's time you wore the big hat, bruv.
I should... I should go get the food. We're gonna need it.
It's not the big suicide hat, it's the big leadership hat. Take Denise. You have to keep everyone alive.
Yeah. Yeah, I do. But hey, I- I'm Jimmy Montana. I got this. Thanks.
Mamy zadanie więcej niż odznaka. My dostali wytrwałość.
Okej. Nic się dalej nie pojawiło na tym. Na ścianie z ogłoszeniami. Okej, jesteśmy z powrotem w Beverly Hills i lecimy do kolejnego zadania związanego z Franceską. Zobaczymy, czego tym razem będzie ona chciała. Jakiego, jakiej części zombiaka.
Please tell me you've brought fresh materials.
Już spokojnie, pozbieram sobie tylko rzeczy. No i dobra, zobaczmy, czego tym razem chce od nas Francesca.
I do hope
Wzburzenie.
too much of a headache.
Pięć zarażonych kręgosłupów. Zobaczmy sobie ekwipunek. Zarażony kręgosłup wypada z krzykacza mutanta elektrycznego krzykacza. W tym momencie mam pie-, i w tym momencie mam dziewięć, a ona potrzebuje pięciu. Więc mamy to wszystko, więc dajemy. No i udało się wykonać nam zadanko. Bardzo szybciutko. dwa tysiące pięćset punktów doświadczenia wpadło. A z tego co mi wiadomo, to jeszcze nie koniec. Będzie potrzebowała od nas jeszcze kilku rzeczy.
Is the artist whose genius has whipped.
Musimy znowu coś porobić, żeby się to zadanie uaktywniło. Dobra, takie małe sprostowanie. Przeniosłem się szybką podróżą, tam i z powrotem. I nagle znowu się pojawiło teraz zadanie u Franceski, a przed chwilą my je wykonali.
Been gone long enough. Have art supplies for me?
No i to mi się podoba. Zróbmy sobie drugie zadanie dla Franceski. Zobaczymy, co ona tym razem chce od nas. Były kręgosłupy przed chwilą. Teraz co będzie chciała? Sztuka ciała Wigor.
You are quiet.
Do wiadra Franceski muszą wpaść trzy ręce ostrza. Pewnie chodzi o rzeźnika. Zobaczmy. Ekwipunek. A tak się składa, że kilka tych rzeźników pokonałem. O, ręka ostrze, tak jest. Mutanty i rzeźnicy. Jeszcze coś nieodkryte jest. Ona chce trzy sztuki, a my mamy dziesięć. Bierzemy. Pięknie! trzy tysiące punktów doświadczenia wpadło. Zadanie ukończone. <laughs> Dwa razy zadanie ukończone dla Franceski. No dobra, to były ekstremalnie szybkie zadania dla Franceski, jak zawsze. Skoro już zabijamy zombiaki i wypadają z nich części, no to zbieramy to, co po nich wypadło i łatwo i szybko wykonać dla niej zadania. Wykonaliśmy sobie w tym materiale trzy zadania poboczne, więc to by było na tyle. A w kolejnych materiałach, jak co, pociśniemy sobie fabułę. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie subskrypcję na kanale. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!